W ramach dotychczasowych rozmów i wypowiedzi właściwie wszystkich naszych prelegentów pojawiło się to hasło tego crowdfundingu. Pojawił się wątek prawny, pojawił się wątek gospodarczy, a tak naprawdę trochę za szybko ten crowdfunding tam dzisiaj wypłynął, ponieważ wiem, że dla części z Państwa nie jest to tak oczywiste, skąd te kłótnie, zaczepki, czy może różne wypowiedzi na temat prawa. Dlatego w bardzo krótkiej prezentacji chciałbym nadać taki kontekst tej tematyce, o której będziemy rozmawiać już do końca dzisiejszego dnia w drugiej części. Zmieniło się to, w jaki sposób my wszyscy, tak jak tutaj siedzimy, funkcjonujemy. Internet sprawił, że staliśmy się członkami globalnej sieci wirtualnych użytkowników właśnie internetu. Zmieniło się to, w jaki sposób się komunikujemy, w jaki sposób dokonujemy zakupów, w jaki sposób i co najważniejsze, organizujemy się w grupy społeczne. Możemy, korzystając z internetu sprytnie i dla dobrej sprawy, stać się częścią grupy właśnie takiej wirtualnej społeczności, która zrealizuje bardzo poważne dzieło, może mieć bardzo dobre rezultaty i bardzo poważne osiągnięcia. Tę współpracę, to współtworzenie wielu jednostek za pośrednictwem internetu określa się mianem crowdsourcingu. Jest to nieco szersze pojęcie parasolowe, które ma nam posłużyć jako tytuł pracy. I crowdsourcing istnieje i znacie Państwo wiele przykładów jego zastosowania. Chyba najbardziej popularnym jest Wikipedia, czyli jak Państwo widzicie, prosty przykład tego, jak wiele jednostek, z których każda daje relatywnie mało z siebie, może doprowadzić do stworzenia dzieła, efektu, rezultatu lepszego niż gdyby robiła to jedna osoba. Oczywiście nie jest tak w każdym wypadku, ale bardzo wiele tych modeli powstało. Przykład z polskiego rynku. Portal wykop.pl, gdzie użytkownicy oceniają treści dodawane przez innych użytkowników, a my jako pasywny użytkownik możemy wejść na koniec dnia i zobaczyć to, co internauci, nie wydawca, nie jedna osoba z władzą scentralizowaną w jakimś sensie, tylko cała społeczność ludzi o różnych zdaniach, różnych opiniach, różnych doświadczeniach i emocjach, wrażliwości oceniła, że to jest najlepsze. Jednym z elementów, jednym z mechanizmów, który wykiełkował z tej koncepcji crowdsourcingu, jest crowdfunding, czyli finansowanie społecznościowe, które opiera się na tym samym wzorze. Duża wirtualna społeczność, z której każda jednostka daje z siebie relatywnie mało, w tym wypadku wpłacając pieniądze, może sprawić, że sfinansowane zostanie dużo większe przedsięwzięcie, na które być może nie było kapitału od jednego inwestora, być może nie ma akurat programów grantowych, natomiast może się okazać, że przyciągniemy grupę 5, 15, 50, 5 tysięcy albo 500 tysięcy osób, które tym małym wkładem finansowym pozwolą nam osiągnąć bardzo duże efekty.
Tytułem definicji, ona jest trochę nudna, ale jest ważna, żebyście Państwo mogli też już potem w przyszłości rozróżniać modele związane z finansowaniem społecznościowych od podobnych, zbliżonych, ale jednak czasami istotnie różniących się, tak jak wspomniano już dzisiaj na scenie zbiórki publiczne, do czego zaraz dojdę. Finansowanie społecznościowe, po polsku, po angielsku crowdfunding, mechanizm pozyskiwania i alokacji za pośrednictwem internetu środków finansowych od wielu osób na określony cel oraz oferowanie w zamian świadczeń zwrotnych wynikających z realizacji projektu. Jest tutaj kilka bardzo ważnych cech tej definicji. Internet. Zbieramy za pośrednictwem internetu, za pośrednictwem specjalnych narzędzi ICT, specjalnych portali, one są ogólnodostępne, w Polsce jest ich około 15. Nie ma z tym najmniejszego problemu z punktu widzenia projektodawców. Od wielu osób to jest jednak forma rozproszona. Te finansowanie, tak jak mówiłem, może to być 5 osób, ale może to być 50 tysięcy osób. To ma bardzo duże znaczenie, na przykład z uwagi na formę prezentacji projektu biznesowego, kulturalnego czy społecznego. Inaczej przygotowujemy nasz projekt, żeby pokazać jednemu inwestorowi, który ma uruchomić bardzo duże pieniądze, a inaczej, jeżeli chcemy go adresować do wszystkich z Państwa. Nie wiem, czy każdy z Państwa zrozumie takie sformułowania, jakich używają spółki wchodzące na giełdę w prospekcie emisyjnym. Macie różne doświadczenia, różne pasje, natomiast to jest bardzo dobra forma, popularna, ona funkcjonuje na całym świecie, ale trzeba pamiętać o tym, że to rozproszenie ma ogromne znaczenie również z punktu widzenia korzyści pozafinansowych. Cel projektu. Nie finansujemy całej spółki, całej grupy kapitałowej. Był prezes Jan Mroczka przykładowo. Projekt, o który on zapowiedział wstępnie, że być może będzie realizował, korzystając z equity crowdfundingu, to nie będzie projekt całej grupy, która ma 20 otwartych inwestycji, mnóstwo projektów, mnóstwo gruntów i akcjonariusze, kupując akcje spółki, każdy z Państwa może je sobie kupić, kupują wszystko, udane projekty, nieudane projekty, udane inwestycje, dług i tak dalej. Natomiast crowdfunding zawsze opiera się na tym, że wspieramy konkretny cel. Oczywiście on jest realizowany przez osobę lub konkretną spółkę, ale te pieniądze powinny trafiać od razu na rzecz realizacji tego określonego przedsięwzięcia. I jedna z najważniejszych spraw, czyli świadczenie zwrotne. Każdorazowo za wsparcie finansowe projektodawca, który już projekt zrealizuje dzięki temu pozyskanemu kapitałowi, musi zaoferować coś w zamian. Produkt, usługę lub w przypadku equity crowdfundingu będą to akcje, udziały, w skrajnym przypadku obligacje i inne instrumenty finansowe. Stąd faktycznie miał rację Kuba, mówiąc, że nowa ustawa o zbiórkach publicznych niewiele zmienia, ponieważ zbiórki publiczne to jest forma pozyskiwania darowizn przez organizacje pozarządowe. Ale zmienia dużo, bo zaczynamy porządkować prawo i w polskim prawie dotyczącym finansów i internetu, i rynku kapitałowego, i styku tych trzech obszarów zaczyna być dostrzegany internet i te nowe społecznościowe modele finansowe. Więc jeżeli będziemy mówić, pokazywać pozytywne przykłady, rozmawiać z administracją publiczną czy z rządem na temat tego, jakich zmian oczekujemy, jest naprawdę duża szansa, że one będą sukcesywnie wprowadzane. Przykład, o którym mówił dyrektor Shirley. Polska firma pozyskała inwestora na fazę prototypowania urządzenia. To jest screen z wczoraj na amerykańskim portalu sprzedają to urządzenie. I zwróćcie Państwo uwagę, chcieli pozyskać 69 tysięcy dolarów, dali sobie 30 dni i tego już tutaj nie widać. Świadczeniem zwrotnym jest to urządzenie. Jeżeli Państwo wpłacicie bodajże 119 dolarów, to jeżeli zbiorą ten swój cel finansowy, a już go osiągnęli, to takie urządzenie otrzymacie. To jest prosta zasada crowdfundingu opartego na przedsprzedaży produktu. Drugi przykład, który też zresztą ku mojej radości został dzisiaj wspomniany, książka. W ten sam sposób ja sfinansowałem wydanie o crowdfundingu, bardzo autotematyczny projekt, natomiast zakończył się sukcesem. Kilka liczb a propos jeszcze takiego crowdfundingu nieudziałowego, bo tym za chwilę zamkniemy już tę tematykę. Kickstarter.com, jeden z najbardziej znanych portali finansowania społecznościowego na całym świecie, umożliwia tylko i wyłącznie finansowanie w tym modelu właśnie opartym na przedsprzedaży 1 134 000 000 dolarów w ciągu 5 lat. Na taką kwotę zostały wsparte projekty za pośrednictwem tego portalu. Przez internet, bez znajomości z tymi osobami, przez ponad 8 milionów różnych osób, które tymi małymi wpłatami średnio po kilkadziesiąt dolarów wspierały projekty. Od bardzo małych o wartości kilkuset dolarów do projektów, w których kwota zebranego celu przekroczyła 10 milionów. 62,5 tysiąca zakończonych sukcesem projektów. To jest gigantyczna liczba. To jest gigantyczna ilość projektów, które prawdopodobnie nie powstałyby, bo nie mogły znaleźć innego finansowania. Teraz crowdfunding jest już tak popularny również w Polsce, że część firm, nawet mogąc pozyskać inwestora, stara się wykorzystać to albo w ramach strategii rozwoju, albo w ramach strategii promocji, albo nie szuka banku, czy giełdy, czy anioła biznesu, dlatego że tutaj może uzyskać kapitał na korzystniejszych warunkach. I tytułem rozdzielenia tych modeli finansowania społecznościowego, nieudziałowy, oparty na przedsprzedaży, czyli zbieram pieniądze, bo chcę wprowadzić produkt lub usługę na rynek. Może to być też dobro kultury typu książka, ale może to być urządzenie, może to być zegarek, jakaś realizacja według Państwa wizji.
Crowdfunding udziałowy, equity crowdfunding, o którym dzisiaj rozmawiamy, świadczeniem zwrotnym jest to, że w zamian za wsparcie finansowe takiego projektu zostajemy faktycznie i w zgodzie z prawem udziałowcami lub akcjonariuszami danej spółki, która ten kapitał chce pozyskać. Nie dostajemy jej produktu, nawet jeżeli chce jakiś wprowadzić na rynek, tylko stajemy się faktycznymi społecznościowymi aniołami biznesu. Z reguły przy niższej barierze wyjścia mamy dzięki temu dostęp w ogóle do informacji, że ktoś pozyskuje kapitału, bo to nie jest na prywatnym rynku kapitałowym oczywiste. Pożyczki społecznościowe. Pożyczki polegające na tym, że pożyczkobiorca określa kwotę, jaką chciałby pożyczyć i nie bierze jej od jednej instytucji, od jednej osoby, tylko za pośrednictwem portalu internetowego 50 osób może się zrzucić na pożyczkę dla niego. Ta osoba ma obowiązek spłacić ratę kapitałową wraz z odsetkami później. Darowizny, czyli model niestety czasami wykorzystywany albo mylnie określane są te zbiórki publiczne mianem crowdfundingu i tego dotyczyła ta dygresja a propos ustawy o zbiórkach publicznych. I bardzo wiele modeli hybrydowych, które są najciekawsze i pokażemy takie case studies polskie i zagraniczne tuż po lunchu, w ramach których można wykorzystać i pozyskanie kapitału w formie equity crowdfunding i jednocześnie prowadzenia przedsprzedaży w tej kolejności albo na odwrót. Można to finansowanie połączyć właśnie ze znalezieniem inwestora. Są już przypadki firm na polskim rynku, funduszy inwestycyjnych, które w umowie inwestycyjnej wpisują: zainwestujemy 350 tysięcy złotych pod warunkiem, że zrobicie akcję crowdfundingową i w ramach przedsprzedaży sprzedacie na przykład 500 sztuk tego urządzenia przed jego realizacją. Shirley Box, który pokazywałem, on jeszcze nie istnieje. To jest wizualizacja i nie do końca działający prototyp. Na tym polega bardzo często crowdfunding. To jest finansowanie fazy prototypu albo nawet fazy pomysłu. Ja, pozyskując kapitał na wydanie swojej książki, nie miałem tytułu, nie miałem okładki, nie miałem nawet pierwszego zdania. Bo ja chciałem przetestować, czy rynek chciałby, żeby taka publikacja się ukazała. I to jest fantastyczne narzędzie dla wielu projektów. Nie dla wszystkich i nie dla każdego. Być może będzie to wymagało skorzystania z takich form hybrydowych. Natomiast o skutecznych strategiach będziemy dyskutować po lunchu. Bardzo duże wsparcie dla rozwoju crowdfundingu mamy również a propos poparcia administracyjnego ze strony Komisji Europejskiej. Co prawda były wybory, nie wiadomo, kto się znajdzie w nowym rozdaniu. Natomiast trwa kilka inicjatyw weryfikujących, czy jest potrzebna regulacja lub deregulacja w tym zakresie, jakiego wsparcia oczekują przedsiębiorcy. A to wynika z tego, że urzędnicy, administracja zauważyli i docenili, że lepiej stworzyć przedsiębiorcom warunki do rozwoju biznesu, również takiego biznesu, który pozwala innym nakręcać swój biznes, a jedną z takich form może być crowdfunding. Więc PARP inwestując czy przekazując dotację europejską dwóm portalom crowdfundingowym, w jakimś sensie mówi: inwestujemy w was, a wy stańcie się maszynką do zwielokrotniania tych pieniędzy. Pomóżcie przedsiębiorcom opisać swój projekt i zachęćcie osoby indywidualne do wsparcia tych projektów na waszej platformie, to te mniejsze projekty, akurat w tym wypadku, nie przyjdą do nas. To jest jeden z takich aspektów, gdzie ma to sens i to wsparcie płynie również z najwyższego szczebla w Europie. O tym, jak ten crowdfunding robić, jak skutecznie z niego korzystać, jakie są dostępne modele, kto się tym zajmuje, a także o tym, w którym kierunku powinien polski rynek kapitałowy się rozwijać, będziemy rozmawiać w drugiej części konferencji. I zanim zaproszę Państwa na lunch, chciałbym podziękować naszym partnerom strategicznym, bankowi PKO, i zapraszam na stoisko banku, w którym możecie się Państwo zapoznać z szeroką ofertą korzystnych produktów i usług finansowych. Dziękuję firmie Mind Progress Group, największej w Polsce zachodniej agencji marketingu 360. Dziękuję firmie Genesis Capital, autorom i wydawcom portalu Wspólnicy.pl, którzy prezentują się również na swoim stoisku na dole i serdecznie zapraszam do kontaktu. Jest to portal udziałowego finansowania społecznościowego Wspólnicy.pl. Jak się Państwo możecie dowiedzieć na stoisku, również w ofercie, czy dostępny jest już portal nieudziałowy. I zapraszam także na stoisko naszego partnera crowdangels.pl, kolejnego portalu Equity Crowdfunding, który już działa, jest polskim portalem.